By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
50, 60.
Oj!
Wysłał wiadomość za 5 zł o treści.
Uważajcie!
Dzięki Natalka City za 5 zeta.
Pozdrowienia z Kiełbaskowa.
Tajfun podnosi, uważajcie!
Kiełbaskowo.
O.
Tutaj to jest, no ile on tam nałożył?
Ale ty!
10, 10, 20, 40. To gdzieś 55 kilo albo 60 tam jest teraz.
Ale ty! Po pierwsze, ziemi nie mogę poderwać. Ja nie wiem, co mam z tym zrobić. No nie widzisz, kurwa. Co ty, kurwa? Ja pierdolę.
O kurde, gorąco jest sauna masakra.
Tak, to masz 75 kilo chyba.
Ale na co ty to podnosisz? Ty chcesz to po prostu podnieść, czy co ty chcesz zrobić?
Tak, sam tak o, podnieść sobie tak o. Na raz. Czy mam siłę jeszcze, czy nie mam? Chcę sobie sam sobie udowodnić. Nie widzowie dla was udowodnić, tylko sam dla siebie, czy ten kręgosłup mam jeszcze mi działa. Czy nie mogę podnieść.
Dobra, podnosisz to czy co? Bo ja nie wiem. Bo mi kurde zajmujesz teraz czas.
Kurwa.
Ale...
Dobra. A jak tu się podnosi? Jak łap? Tu na końcu?
Ja nie wiem, co ty chcesz robić. Na plecy chcesz to wycisnąć, czy na co?
Do góry powiedziałem.
No dobra, podniosłeś, no ale nie rzucaj tym, nie? Podniosłeś, no to podniosłeś prawie 60 kilo. Chociaż co to dla ciebie 60 kilo, jak ty worki na budowie targałeś po 50 kilo. Co to dla ciebie?
Worki? Najwięcej wziąłem 225 kilo.
No to co to taka sztanga, kurde?
Ale nie, ja mam kręgosłup kurwa połamany.
No, Tajfun napierdala martwy ciąg.
To jest co innego.
<laughs> On już martwy ciąg leci od razu. On się tam nie pierdoli, tak? Lecimy martwy ciąg.
Przepraszam. Wczoraj byłem w szpitalu. Ale ja ci nie spieprzaj.
Muszę dokończyć. Osa albo pszczoła nie, ale...
Założyłbym, kurwa, musiałem poćwiczyć.
Sarenka, nie? On ma figurę sarenki. No to widzisz, no Tajfun może wam dać porady, bo na pewno tu jest wielu ulańców.
No.
A zobaczcie, jednak Tajfun, sylwetka, kurde, sarenka. No to kurde, coś jest na rzeczy, nie? Raczej się chyba zna na tym.
Więc tak, to byś mógł sobie w ogóle swoją książkę napisać. Jak zrobić taką sylwetkę w życiu. Jak ją zachować, zrobić.
Ale popatrzcie. O, tej nogi już nie podniosę. <laughs> Koniec. <laughs> Kurwa, śruby kurwa mają iść. Nie, to bym podniósł.
Ale ty masz, kurde, dziwne pomysły, ci powiem. Kurwa. Zaskakujesz mnie. Dziwne te twoje pomysły są.
Nie musiałem ją trochę. Jeszcze trochę brakuje. Ale to musiałem poćwiczyć. Zobaczyliście by.
Nie no, fajnie, fajnie.
Nie, ale tej nogi nie podniosę. To jest koniec nogi. <laughs> Jej nie podniosę. To jest koniec nogi.
Ja no, przecież ty jutro połamany będziesz. Bo wcześniej szpagat próbowałeś robić, to pewnie już tam pozrywałeś coś. Jaja se urwałeś czy coś.
Nie, to na to nie idzie. Jak umiesz tego, jak tego, nic ci nie pójdzie.
Teraz
Nogi. Mylisz pojęcia.
muszę jechać do szpitala.
Nie nogi.
Muszę do szpitala chyba jechać.
Nie, nie, nie. Nie, nie nogi.
Zaraz jadę do szpitala. Miałem jutro jechać do szpitala, ale jadę zaraz.
Nie nogi. Ale mylisz pojęcia, nie nogi. Kręgosłup ci pójdzie. Bo ja miałem złamany kręgosłup. Przecież nie poszłem na operację. Bo się nie zgodziłem. <laughs> To kręgosłup ci pójdzie. Na kręgosłup ci wszystko pójdzie. Od nóg. Patrzcie. Prawie, prawie. Patrzcie.
Użytkownik cicho kurwa teraz ja mówię cicho wysłał wiadomość za 1 grosz o treści lamp tajfunowy patrzcie się nie mogę zgiąć palców tylko 3 palce mam jak żółwieni NT.
Ile brakuje? Kurwa masz. No połówka. Założę.
Tajfun był w burgerze w Niemczech, Tajfun
Patrzcie.
O, widzę.
ma zgagę, Tajfun ma zgagę, Tajfun się zaszczepił na wirusa.
Patrzcie. Mam za głową.
No widzę.
O.
Tajfun pytanie co to znaczy tygrys w więzieniu?
Ja muszę ten.
Powiem rządzi.
Ja byłem w tym dobry.
Kurde, oglądałem wczoraj, nie? Taki program na Netflixie, gdzie o japoński, gdzie oni tam kurde napieprzali po 400 brzuszków, nie?
A to, no.
Znaczy, no nie wszyscy, ich tam było z 20, 30.
No.
Kilka osób się takich znalazło, co napieprzali 400 brzuszków, pojebało ich, nie?
No.
Jak można 400 brzuszków <laughs> robić naraz?
Zrobi.
Znaczy z opadnięciem, że opadali do końca i wstawali, nie?
Słuchaj.
Bo jak się brzuszki robi, no to nie.
Ale dobra, ten co alkoholu nie pije, zrobi. I mam świadków na to. Przegrali wódkę. 650, ale wiesz co? Przez 2 dni kurwa nie mogłem kurwa <laughs> z BrylanT starnąć.
Wiesz co, jakieś robokopy są, żeby napieprzać po 400 brzuszków?
No.
Bo ty mówisz, ty robisz 500 przysiadów, no? Bo tam chodzi, że to oni byli z Japonii, nie? To byli Japończycy.
650 zrobiłem.
No to właśnie, to byli Japończycy, nie?
Najwięcej.
I oni tych Japończyków pozbierali najlepszych z różnych dyscyplin sportowych.
Ale ty tego nie rozumiesz?
Czyli jeden grał tam, jeden se grał na przykład paletką, inny biegał, inny był jakimś tam najlepszym piłkarzem, inny był jakimś tam rugbistą,
Tak. A. Dobra. Dobrze. Dobrze. Może być obojętnie kim.
Ale posłuchaj, grał w futbol czy coś.
Nie, ty nie rozumiesz.
I teraz zebrali wszystkich tych sportowców i oni tam napieprzali, wiesz, po...
Wszystko, tak.
Wszystko napieprzali, nie?
Tak.
I właśnie teraz, kurde, bo ty mówisz, ty robisz ile? 500 przysiadów, no.
Ja najwięcej zrobiłem 650.
No i właśnie w tym serialu brakowało ciebie. W tym programie brakowało się ciebie, bo tam byli wszyscy najlepsi z Japonii, nie? I właśnie czegoś tam brakowało i to właśnie ciebie brakowało. Bo ty znów mówisz, napieprzasz 600, 500 przysiadów, no.
Tak, tyle jebłem. Jak miałem 8, 19 lat.
No. No to ciebie właśnie tam brakowało w tym programie.
Ale ja nie piłem, kurwa. A picie robi swoje. Tak, to dawaj, zobaczymy, kurwa, kto więcej przysiadów zrobi.
Przysiadów?
Całkowicie.
No to dobra, to dawaj, to robimy, no.
Dawaj. Dawaj.
No to dobra, to czekaj.
Lecimy. Widzowie, na kogo stawiacie? Pytam się.
Czekaj, dam kamerę na ciebie.
Nie, na siebie kurwa daj.
<laughs> No ja będę obok ciebie, będziesz widział, czy robisz.
No. Tylko jak mi noga ucieknie, to nie patrz się na to.
No. No, to czekaj, to jeden To czekaj, jeden przysiad, żeby było widać, czy cię widać, czy nie widać, bo nie wiem, czy cię widać, czy nie.
Ona może cofnąć się tego. Widać mnie.
Widać cię? Powiedz.
Tak.
A jak cię nie widać? O to dobra, to tak dam, no.
No. No dawaj.
No to zaczynaj, no.
Dawaj.
No ale jakie ty chcesz te przysiady? Bo ty pewnie masz jakieś ukraińskie, nie?
Normalne. Nie.
Bo to wszystko inaczej.
Polskie, polskie tego.
Bo ty robisz wszystko inaczej. Aha, to takie ze składanymi rękoma.
Tak.
Aha, dobra.
Tego.
No dobra, to jedziemy, no to dawaj, no.
No, dawaj.
No.
No co, już?
Ty! Prostuj ręce tak.
No gdzie mam, kurde, no mam prosto, dobra, dawaj dalej, ja nie odpoczywam.
No. No to dawaj.
No ja mam już 30.
Ja mam już 50.
A w dupie.
No jak nie? Popatrz się. Ty, na kamerze się nie widać, kurwa.
No dawaj dalej, co oszukujesz?
No to ty oszukujesz.
No co?
Kamerki nie dałeś na siebie.
Ty już specjalnie odpoczywasz teraz.
Nie!
Ale przecież widzisz, że robię.
Tam cię nie widać.
No ale ty widzisz, że robię, to co?
A ja robię 10, a ty robisz 5.
Masz.
No.
Widzisz?
Nie.
Dobra, oszukujesz.
Kamerkę na ciebie.
Nie masz siły już i kręcisz.
Masz. Dawaj.
No. No i co? Gdzie? Co?
<laughs> Boisz się?
Ja bez majtek jestem, człowieku.
Ja co? Też matek nie mam. Ha, za cienki jesteś dla mnie. <laughs>
Dobra, nie masz już siły. Ale dobra, ale powiem ci, że i tak ci dobrze poszło, nie? No tak no, ze 30 można by ci zaliczyć tych. No.
Jak ja 50 nie byłem ci.
Nie, no dobrze ci nawet poszło.
A ty 30.
Dobrze ci nawet poszło. Ci powiem.
Dobra, polej kurwa wody chyba z kranu, co nie?
Może i by coś się było.
<laughs> Normalnie mówię wam. <laughs>
Może i jakby cię wystawić z gochą, to i może byś jej najebał, nie?
Użytkownik kierownik budowy wysłał wiadomość za 5 zł o